Jeden z bandytów z gangu Krokodyle zgłasza się na posterunek, aby odebrać swoją aresztowaną żonę. Zachowuje się jak pan i władca. Bije kilku policjantów, poniża szefa i odchodzi, pozostawiając posterunek w szoku. Jednak na ulicy czeka na niego niespodzianka. Dzielnicę kontrolują już topory. Setka uzbrojonych zbirów otacza gangsterów. Brat Sum, przywódca toporów, wykańcza go niemal tańcząc. Żona bandyty zostaje zwolniona, ale tylko po to, aby następnie zostać zastrzeloną z zimną krwią w plecy. Sława toporów jest głośna i krwawa. To najniebezpieczniejsza grupa w okolicy. Tylko mieszkańcy biednych dzielnic mogą czuć się stosunkowo spokojnie. Gangi nie uważają ich za godną zdobycz. Jednym z takich miejsc jest swinarny Perełlok, gdzie mieszkańcy stoją w kolejce nawet po to, aby się umyć. Tutaj poznajemy lokalnych bohaterów: ciężarowego tragarza, cichego krawca i kucharza makaroniarza. Na czele świniarni stoi gospodyni, kobieta głośna, grubiańska i przyzwyczajona do dominowania nad otoczeniem. Trzyma męża pod pantoflem. Wystarczy, że zauważy ślady cudzej szminki na jego policzku, a już lecą ciosy. Spokojne życie zakłócają dwaj przybysze. Jeden z nich przedstawia się jako przywódca toporów, pokazując tatuaż. Jego wspólnik, Sin, próbuje wyłudzić pieniądze od fryzjera, ale mieszkańcy zaułka szybko stają w obronie swojego sąsiada. Sin wyzywa kogoś na uczciwą walkę i otrzymuje miażdżącą odprawę od kruchej wieśniaczki, która nagle okazuje się prawdziwą maszyną. Tłum się śmieje, a gospodyni wyrzuca wymuszacza klapkami. Ale odpalona przez niego petarda przypadkowo rani prawdziwego człowieka Sumę, który akurat znalazł się w pobliżu. Ten bandyta zamierza rozprawić się z miejscowymi, ale nieznajomy zadaje mu błyskawiczny cios, łamiąc mu kręgosłup.
Topory wzywają posiłki, chlewnie wypełniają dziesiątki uzbrojonych zbirów. Szukają zabójcy i grożą spaleniem matki z dzieckiem. Wtedy ładowacz przyznaje się, że to on i wdaje się w walkę. Do bójki włączają się również pozostali. Krawiec niespodziewanie demonstruje technikę zawodnika z pierścieniami, a kucharz mistrzostwo w posługiwaniu się kijem. Trójca dosłownie znokautuje całą bandę. Później Sin opowiada swojemu partnerowi historię o tym, jak w dzieciństwie marzył o zostaniu obrońcą dobra. Kupił broszurę o dłoni Buddy i chciał walczyć ze złem. Jednak porażka w bójce z drobnymi chuliganami ostatecznie popchnęła go na ścieżkę przestępczą. Po zakończeniu nostalgii przyjaciele kradną lody. Sin postanawia w nocy włamać się do chlewu, aby się z nią rozprawić, ale tylko się okalecza. Po całej serii absurdalnych obrażeń w cudowny sposób wraca do zdrowia, jakby obudziła się w nim dziwna siła. W międzyczasie gospodyni decyduje o losie trójki zgodnie ze starożytną przepowiednią. Trafia im się najgorszy los, więc muszą odejść.
Brat Sum zatrudnia dwóch zabójców muzyków, legendarnych mistrzów, zajmujących drugie miejsce w hierarchii zabójców. Ich zadaniem jest zniszczenie trzech bojowników ze świątyni. W nocy zabójcy rozpoczynają atak. Muzycy grają na gucinie. Ich muzyka sama w sobie staje się bronią. Tuzin Noga ginie natychmiast. Żelazna pięść traci pierścienie ochronne, a ośmiokątny drąg ledwo pozostaje przy życiu. Gospodyni denerwuje się nocnym hałasem i prawie otrzymuje śmiertelny cios, ale jej wściekły krzyk dosłownie rozrywa struny na broni zabójców. Zabójcy muzycy zakończyli swoją walkę. Ich instrument znów brzmi i zadają swój najbardziej miażdżący cios. Ale właścicielka chlewu nie należy do osób, które łatwo złamać.
Jeden jej ogłuszający krzyk i zabójcy w panice uciekają. Chwilę później znajduje się w samochodzie między swoim bratem Samem a jego księgowym, którzy bez słów dają jej do zrozumienia, że nie jest tu mile widziana. W ferworze tej niezręcznej sceny włosy gangstera przypadkowo się zapalają. W międzyczasie życie w zaułku zamiera. Mieszkańcy opłakują zmarłych mistrzów. Ośmiokątny Pol umiera i wychodzi na jaw straszna prawda. Przez wiele lat ta para małżeńska ukrywała, że byli legendami KUNG-FU, które zrezygnowały ze sławy po śmierci własnego syna. Lokalny chłopak błaga ich, aby nauczyli go sztuk walki, ale oni wyjaśniają, że tylko ci, którzy wykazują talent w dzieciństwie, mogą stać się prawdziwymi mistrzami. Nie wytrzymując odniesionych obrażeń, kucharz wkrótce umiera. W tym samym czasie Sin, chuligan i awanturnik, ponownie wpada w kłopoty. W tramwaju próbuje wszcząć bójkę z mężczyzną w okularach, ale ten natychmiast stawia go na miejscu. Sin jest zły, że nie popełnił ani jednego godnego przestępstwa i w desperacji idzie do sprzedawcy lodów. Grozi jej nożem, żądając pieniędzy, ale odkrywa, że najcenniejsza rzecz, jaką posiada dziewczyna, jest schowana osobno. Ten sam lizak, którego kiedyś nie pozwolił zabrać chuliganom. Sin łamie lizaka, zabiera resztę i ucieka. Grubas pozostaje z pustymi rękami. Wkrótce gang Toporowa łapie Sina i zabiera go do swojego brata Sumu. Obiecują mu miejsce w gangu, ale najpierw dają mu zadanie: włamać się do strzeżonego szpitala psychiatrycznego i wyprowadzić więźnia z odległego budynku. Po absurdalnych przygodach i próbach ucieczki przed wojskowymi, Sin dociera do właściwych drzwi i otwiera je. Widzi tam łysego, wyczerpanego mężczyznę na toalecie. Tego samego mistrza o pseudonimie Zwierzę. Lata treningów doprowadziły go do szaleństwa i jest przetrzymywany pod kluczem jako niebezpieczna broń. Brat Sum podejrzewa, że Sin podszedł do niewłaściwych drzwi, ale jego wątpliwości znikają, gdy bestia bez trudu zatrzymuje kulę dwoma palcami.
Bestia natychmiast zamienia klub w ruiny i wychodzi, aby walczyć z właścicielami chlewu, legendarnymi Sępem i kobietą Smokiem. Przybyli, aby raz na zawsze rozprawić się z toporami, a nawet przynieśli ze sobą ciężki dzwon pogrzebowy. Bestia z radością przyjmuje wyzwanie. Demonstruje nadludzką siłę, uderzenia pary, technika sępka, a nawet niszczycielski ryk lwa nie wyrządzają mu poważnych szkód. Kobieta smok, zbierając pozostałe siły, podnosi złamany dzwon i wydaje krzyk tak potężny, że zamienia się on w huragan. Bestia po raz pierwszy odnosi poważne obrażenia, ale udając pokonanego, zadaje małżonkom brutalny kontratak. Kiedy trzej wojownicy plączą się w kłębek, brat Sum nakazuje Sinowi dobić ich nogą stołu. Zamiast tego Sin niespodziewanie łamie głowę przywódcy, a następnie zadaje cios w czaszkę bestii. W odpowiedzi bestia z furią rzuca Sinem o betonową podłogę. Małżonkom udaje się uciec, a bestia łamie kark bratu Sumy. Przed utratą przytomności Sin rysuje swoją krwią symbol – lizaka. Dziewczyna pamięta zarówno swojego oprawcę, jak i swojego wybawcę. Bestia, przebrawszy się, wyrusza na poszukiwanie swoich rannych wrogów. W międzyczasie para opatruje syna, dziwiąc się, że przeżył. Dla zwykłego człowieka byłoby to niemożliwe. I wtedy bandaże zaczynają pękać. Topory dowodzone przez bestię wtargają do chlewu, ale na ich drodze pojawia się przemieniony Sin. Wygląda, jakby się obudził, oświecony, niesamowicie szybki, powala bandytów jak kręgle. Bestia w końcu spotyka godnego przeciwnika.
Dochodzi do pojedynku, a zwier, doprowadzony do desperacji, przechodzi do stylu żaba, najpotężniejszego w swoim arsenale. Potężnym ciosem wysyła Sina w powietrze. Wśród chmur opanowuje legendarną technikę dłoń spadająca z nieba lub dłoń Buddy. Spadają jak ognisty meteoryt. Kiedy bestia prosi o litość, Sin rozumie, że jego wróg znów coś knuje. Jednym ruchem pokazuje swoją prawdziwą siłę, niszcząc budynek za swoimi plecami. Bestia zostaje w końcu pokonana. Czas mija. Niemowa dziewczynka zauważa nową cukiernię z obrazkiem lizaka. W środku pracują Grubas i Sin. Teraz cisi i spokojni, jakby nowonarodzeni. Uśmiechają się do siebie i odchodzą razem. A gdzieś w pobliżu stary włóczęga znajduje kolejnego naiwnego chłopca i ponownie sprzedaje mu mądrość za 10 dolarów.